Są wspomnienia, które z czasem blakną, rozmywają się jak atrament na starym papierze, ale są też takie, które trwają jak blizny w umyśle. Dziś, dekady później, wciąż czuję ten chłód przeszywający kręgosłup w bibliotece. Byłem tylko dwudziestoletnim chłopcem, zbyt naiwnym, by wierzyć, że mogę zmienić świat ulotkami. Gdy zamykam oczy, wracam do zapachu pasty do podłóg i wilgotnego papieru, do ciszy panującej na Uniwersytecie Warszawskim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. I pamiętam ją, kobietę zgiętą nad wiadrem, niewidzialną dla wszystkich, oprócz mnie w tej jednej chwili, gdy stała się moim aniołem. Mówiąc o tym teraz, czuję mieszaninę wstydu i wdzięczności. Wstydu za moją nieporadność, za to, że niemal dałem się schwytać bezpiece w tak głupi sposób. I wdzięczności dla tej kobiety, pani Zofii, która nie była mi nic winna, a jednak zaryzykowała życie, by ocalić młodzieńca, którego prawie nie znała. Wtedy nie wiedziałem, kim naprawdę była. Dowiedziałem się dopiero po latach, badając archiwa, łącząc nazwiska, składając niemożliwe puzzle. Była kimś więcej niż sprzątaczką. Była wojownikiem niewidzialnym, cieniem milczącego oporu. Polska w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku była krajem zdławionym przez strach. Stalin umarł, lecz dla nas niewiele to znaczyło. Służba bezpieczeństwa nadal czaiła się za każdym rogiem, przenikała nasze rozmowy, obserwowała nasze ręce, ścigała nawet myśli, które ośmielaliśmy się mieć w sekrecie. Byłem studentem historii, głodnym książek i prawdy, ale też naiwnym. Wierzyłem, że rozdając kilka ulotek okażę odwagę, nie rozumiejąc, że mogła to być także moja wyrok śmierci, gdyby mnie złapano. Wracając do tego dnia, dostrzegam, jak bardzo młodzi nie pojmują ciężaru murów, które ich otaczają. My, studenci, mówiliśmy o zmianie, wolności, godności, ale mówiliśmy szeptem, bo baliśmy się, że sąsiad usłyszy. Żyliśmy w Warszawie odbudowanej z nowych cegieł, lecz nawiedzonej duchami tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ulice pełne były domów wzniesionych na świeżych ruinach, a serca biły w rytmie lęku. Każda zakazana książka, którą otwieraliśmy, była ryzykiem, a każdy przyjaciel mógł okazać się zdrajcą. Biblioteka była moją przystanią, miejscem, gdzie wierzyłem, że mogę oddychać. Pomiędzy wysokimi regałami i chłodnymi korytarzami wmawiałem sobie, że tam istnieje twierdza przeciwko reżimowi. Ale się myliłem. Bezpieka była wszędzie, nawet między cichymi stronicami książek. I to właśnie tam, w sercu tego rzekomego azylu, nauczyłem się, że życie może wisieć na włosku i że czasem wybawienie przychodzi od kogoś, kogo świat nie dostrzega. Biblioteka tamtego dnia była niemal pusta. Szare zimowe światło wpadało przez wysokie okna, odbijając się od wytartej posadzki z marmuru.
Powietrze pachniało kurzem, starymi książkami i lekką wonią taniego mydła pozostawioną przez dyskretne ręce pani Zofii. Powoli przesuwała mop, z cierpliwością kogoś, kto stał się częścią mebli. Studenci wchodzili i mijali ją, jakby była powietrzem, omijali wiadro, nawet nie podnosząc oczu. Kroczyłem między regałami z niepewnym krokiem. Dłonie drżały lekko, nie tylko z zimna, lecz i z ciężaru misji. Fałszywa książka znajdowała się na bocznej półce, ukryta pośród tomów rosyjskiej historii, których nikt prawie nie dotykał. Zbliżając się, poczułem zimny pot na karku. Miałem wrażenie, że wszystkie oczy w budynku patrzą na mnie. Cisza zdawała się gęstsza niż zwykle, a każde skrzypnięcie drewna brzmiało jak krzyk. Dwóch mężczyzn siedziało przy różnych stołach, lecz wystarczająco blisko, by kontrolować korytarze. Udawali, że czytają gazety i że są obojętni, lecz ich spojrzenia błądziły zbyt często. Słyszałem pogłoski o agentach S B mieszających się ze studentami. W tej chwili byłem pewien, że to oni. Każde przewrócenie strony brzmiało jak trzask bata. Próbowałem wmówić sobie, że to paranoja, ale coś w ich oczach zdradzało zasadzę. Zofia czyściła główny korytarz, poruszając się powoli i dokładnie. Stamtąd widziała obu mężczyzn. Jej oczy, niemal skryte pod zmarszczkami i zmęczeniem, śledziły moją nerwowość. Nie podeszła, nie odezwała się ani słowem. Po prostu patrzyła, podczas gdy ja wahałem się przy regale. Jakby już wiedziała, co się stanie, jakby potrafiła czytać los wyryty w moim spoconym czole. Gdy dotknąłem grzbietu wskazanej książki, serce przyspieszyło tak mocno, że obawiałem się, iż usłyszą. Książka wydawała się cięższa niż inne. Otworzyłem ją szybko i zobaczyłem paczkę. Złożone ulotki z zakazanymi słowami wydrukowanymi ciemnym atramentem. Skarb i wyrok jednocześnie. Ciągnąłem głęboko powietrze i wsunąłem pakunek pod płaszcz. W tej samej chwili zobaczyłem, jak obaj mężczyźni poruszają się. Wstali niemal równocześnie, każdy z innej strony korytarza, jak drapieżniki zamykające pierścień. Zamarłem. Przestrzeń między regałami malała. Nogi skamieniały, niezdolne do decyzji. Biec czy udawać obojętność. Agenci szli ku mnie krokami odmierzoną miarą, oczy wbite we mnie. Panika rosła falami, dławiąc każdy racjonalny myśl. Główne drzwi biblioteki wydawały się równie daleko jak inny świat. Wiedziałem, że w ciągu kilku sekund poczuję ich ręce na ramionach, a chłód krat zastąpi ciężar książek. Rozejrzałem się rozpaczliwie w poszukiwaniu wyjścia. Okna były zbyt wysoko, korytarze odcięte przez ich obecność. I właśnie wtedy moje spojrzenie spotkało oczy Zofii. Nie wyglądała na przestraszoną ani zaskoczoną.
W jej wzroku kryło się coś obliczonego, milcząca decyzja. Odstawiła mop pod ścianę, podeszła z trudem do wiadra i wykonała ruch, który wyglądał niezdarnie. Metaliczny brzęk poniósł się echem, ale jeszcze nie stało się to, co nieuniknione. Agenci byli o krok ode mnie, kiedy się potknęła. Z jej ust wyrwał się głośny jęk, a zaraz potem huk przewróconego wiadra. Brudna woda rozlała się po podłodze, tworząc brunatną kałużę, która błyskawicznie wsiąkała w wypastowane buty mężczyzn. Reakcja była natychmiastowa. Zaklęli głośno, cofnęli się, próbując ratować mokre spodnie. Biblioteka, dotąd cicha, eksplodowała nagłym chaosem. „Głupia stara!” krzyknął jeden, a jego głos odbił się echem. Drugi próbował odsunąć wiadro czubkiem buta, rozlewając jeszcze więcej wody na marmur. Książki niemal spadały ze stołów, studenci unosili głowy, zaskoczeni. A tam, wśród krzyków, Zofia zaczęła bełkotać przeprosiny. Jej drżące dłonie usiłowały zebrać niemożliwe do zebrania. Płakała i łkała, była figurą kruchą, bez znaczenia. Ale jej oczy, ach, jej oczy mówiły coś innego. Na ułamek sekundy spojrzała wprost na mnie. Nie padły żadne słowa, nie było wielkich gestów. Tylko ledwie dostrzegalny ruch głowy w stronę bocznych drzwi serwisowych. Nigdy wcześniej ich nie zauważyłem i w tej chwili, gdy agenci byli zajęci i wściekli, zrozumiałem. Ta kobieta nie była zwykłą sprzątaczką. Była wojownikiem w przebraniu, dającym mi jedyną szansę ucieczki. Chwila, która nadeszła potem, zdawała się trwać wieczność. Stałem nieruchomo. Serce waliło jak oszalały bęben i nie wiedziałem, czy zdołam posłuchać tego ledwie dostrzegalnego sygnału. W jej spojrzeniu było coś hipnotycznego, stanowczość, kalkulacja, a jednocześnie nagląca pilność, która nie pozwalała na wahanie. Po latach wciąż zastanawiam się, jak można w tak drobnym geście przekazać tyle pewności. Wtedy zrozumiałem. Ona nie tylko oferowała mi wyjście, ona milcząco nakazywała mi przeżyć. Do dziś słyszę głosy tamtych agentów. Ich ton był zawsze taki sam, arogancki, gniewny, zawsze szukający słabszych winnych, by przykryć własne tchórzostwo. Nie krzyczeli tylko na sprzątaczkę, krzyczeli na całą niewidzialną Polskę, która trwała w szczegółach. Każda obelga, jaką miotali pod jej adresem, była ciężarem mojej decyzji. Zostać i dać się złapać, czy zaufać bezgranicznie obcej kobiecie. Tego dnia nauczyłem się, czym jest absolutny strach. To nie tylko zimny pot ani drżące nogi, to wewnętrzna cisza, gdy każdy myśl zamiera i pozostaje tylko pierwotny głos: uciekaj albo zgiń. To właśnie mną zawładnęło, gdy obserwowałem chaos. Ale wraz ze strachem przyszło coś jeszcze. Dziwne poczucie, że ktoś mnie prowadzi, chroni. Nie anioł z niebios, lecz kobieta z krwi i kości, która wybrała idealny moment, by stać się widzialną.
Lęk jednak odbierał mi zdolność logicznego myślenia. Czułem się jak zwierzyna osaczona, bezbronna. Każdy fałszywy krok mógł oznaczać koniec. Byłem tylko studentem, nie żołnierzem. Nie miałem żadnego przygotowania, by wytrzymać przesłuchania czy wymyślać kłamstwa pod presją. Wiedziałem, że jeśli ci ludzie mnie zabiorą, nie przetrwam nawet jednej nocy. I może to właśnie było największe brzemię jej spojrzenia. Sprawiła, że dostrzegłem istnienie szansy, niewielkiej, lecz realnej. Dziś rozumiem, że bohaterstwo rzadko krzyczy. Nie wznosi sztandarów, nie szuka oklasków, działa w ciszy, w odpowiednim momencie, bez oczekiwania nagrody. Zofia mi to pokazała. Gdybym zwlekał jeszcze kilka sekund, wszystko byłoby skończone. Ona wiedziała to lepiej niż ktokolwiek. Jej życie, straty, lata spędzone w cieniu zamieniły się w jeden gest. Przewrócenie wiadra z brudną wodą, a za tym prostym czynem kryła się genialna strategia. Woda wciąż rozlewała się po posadzce, błyszcząc w zimnym świetle wpadającym przez okna. Marmur stał się śliską pułapką. Agenci próbowali odzyskać równowagę, lecz ich przemoczone buty zgrzytały przy każdym kroku. Ten hałas był groteskowym dysonansem wobec zwykłej ciszy biblioteki. Widziałem studentów podnoszących głowy z nad książek, zdezorientowanych, podczas gdy bibliotekarze trwali w bezruchu, sparaliżowani strachem. Zofia przesadnie się pochylała, zbierając wyimaginowane szmaty, mrucząc przeprosiny łamiącym się głosem. Jej teatr był doskonały. Każdy, kto spojrzałby na nią w tamtej chwili, zobaczyłby tylko zmęczoną kobietę, zbyt starą, by stać o własnych siłach, błagającą, by nie dostać surowszej nagany. Ale ja widziałem coś innego. Precyzję każdego ruchu, wyważone tempo każdego słowa. Ona reżyserowała scenę jak dyrygent chaotycznej orkiestry. Młodszy z agentów próbował strząsnąć wodę z nogawki, przeklinając głośno. Bezużyteczna! Warknął, kopiąc wiadro czubkiem buta. Metaliczny dźwięk poniósł się echem, zagłuszając bicie mojego serca. Drugi agent, starszy, zmrużył oczy i spojrzał w moją stronę. To było spojrzenie drapieżnika. Czułem je jak ostrze noża na szyi. Wtedy zrozumiałem, że nie mogę dłużej czekać. Jeśli się zawaham, ten wzrok dostrzeże wypukłość pod moim płaszczem, sztywność mojej postawy. Wciągnąłem powietrze, starając się uspokoić oddech i przygotowałem się do ruchu. Głosy i hałas wiadra rozbrzmiewały wokół, ale we mnie była tylko próżnia, tunel prowadzący wprost do wskazanych drzwi. Ruszyłem powoli, najpierw niepewnym krokiem, potem drugim, próbując nie zwracać uwagi. Korytarze wydawały się dłuższe niż kiedykolwiek. Każdy cień był przeszkodą, każda książka ciężarem. Czułem oddech agentów w powietrzu, jakby byli tuż obok mnie, ale ich krzyki na sprzątaczkę stawały się dla mnie idealną zasłoną dźwiękową.
Zofia, klęcząca przy kałuży, upuściła szmatę z teatralną niezręcznością. Odgłos ten ponownie przyciągnął uwagę mężczyzn, którzy nachylili się ku niej z irytacją. W tej chwili zdobyłem kilka bezcennych metrów. Odwróciłem się raz i zobaczyłem jej oczy, znów skupione na mnie. Nie było w nich rozpaczy, tylko stanowczość. Trzymała moją odwagę jak nicią, bym się nie załamał. Drzwi serwisowe wyglądały skromnie, niemal niewidzialnie, wciśnięte w ścianę z tyłu. Nigdy wcześniej ich nie zauważyłem. Metalowa klamka odbijała blade światło, kusząca i groźna zarazem. Każdy krok w jej stronę był też większym ryzykiem. Jeśli ktoś zauważy, koniec. Kropla potu spłynęła po skroni, powoli jak klepsydra, odliczająca sekundy wolności. Starszy agent, jakby prowadzony instynktem, podniósł głowę i przesunął wzrokiem korytarz. Prawie skamieniałem. Zatrzymałem się w pół kroku, udając, że przeglądam książki. Serce tłukło się, gotowe rozerwać żebra. Jeśli zrobi krok w moją stronę, to koniec. Ale wtedy Zofia po raz kolejny wkroczyła do gry. Głośny szloch wyrwał się z jej ust, tak przekonujący, że mężczyzna spojrzał na nią z irytacją. Wykorzystałem moment i ruszyłem. Zimna klamka przesunęła się pod moją dłonią, skrzypiąc lekko, gdy ją obróciłem. Dźwięk ten dla mnie brzmiał jak grzmot, ale nikt nie zareagował. Pchnąłem drzwi i poczułem powiew wąskiego korytarza. Pachniało kurzem, olejem i metalem. Przestrzeń techniczna, ignorowana przez wszystkich. Ten korytarz rozciągał się jak nowa szansa, jak tunel ucieczki. Wszedłem i cicho zamknąłem drzwi. Hałas biblioteki natychmiast przycichł. Wciągnąłem głęboko powietrze, a zimne powietrze paliło płuca. Byłem sam, ale niebezpieczeństwo wcale nie minęło. Korytarz był labiryntem cieni, rur i przewodów. Cisza panowała niemal absolutna, tylko kapanie z zaworów oddali. Poczułem zawrót głowy. Właśnie przeszedłem niewidzialną linię między pojmaniem a ocaleniem. Stopy drżały, lecz instynkt kazał iść naprzód. Każdy krok odbijał się echem, zdradzając moją obecność. Bałem się, że w każdej chwili drzwi za mną otworzą się z trzaskiem. Oddech stawał się ciężarem, zbyt głośnym, zbyt zdradliwym. A jednak pchało mnie naprzód wspomnienie oczu Zofii, stanowczych, prowadzących mnie. Wiedziałem, że nie mogę zmarnować jej poświęcenia. Szłem przez wąski korytarz, mijając mniejsze drzwi i zardzewiałe schody. Każdy szczegół zdawał się sprzysięgać, by mnie pochłonąć, ale jednocześnie wyglądał jak przygotowany zawczasu plan ucieczki. Czy ona znała ten szlak? Czy to była część jej cichej rutyny przetrwania? Te pytania towarzyszyły mi, gdy posuwałem się naprzód, zastanawiając się, jak kobieta niewidzialna mogła mieć tyle siły w drobnych gestach. W końcu korytarz prowadził do bocznych drzwi ukrytych niemal pod żelaznymi schodami. Pchnąłem je i powitał mnie powiew mroźnego powietrza. Podwórze techniczne było puste, tylko kilka skrzyń przy murze i odgłos dalekiego miasta. Zimno szczypało dłonie, lecz przyniosło jasną myśl. Jestem poza ich zasięgiem.
Wciągnąłem głęboko powietrze, próbując zrozumieć, co się wydarzyło. Zagrożenie nie znikło. Nadal miałem przy sobie zakazane ulotki, a miasto było pełne oczu. Ale najgorsze minęło. Uciekłem z pułapki śmiertelnej i to dzięki kobiecie, która pewnie wciąż klęczała na podłodze biblioteki, znosząc obelgi, by chronić nieznajomego. Szedłem szybko, stapiając się z szarością warszawskich ulic. Nie czułem tylko ulgi. Czułem też nowy ciężar. Świadomość, że zawdzięczam życie komuś, kto wybrał niewidzialność. A ja, młody i głupi, nie mogłem nawet podziękować. Dziś, gdy wracam do tamtej chwili, pojmuję, że korytarz techniczny był czymś więcej niż fizycznym wyjściem. Był symboliczną bramą. Przechodząc przez nią, przestałem być naiwnym studentem, a stałem się dłużnikiem, który nigdy nie spłaci swego długu. Dłużnikiem wobec niewidzialnych, którzy walczyli bez pamięci, bez medali, bez honorów. Tej nocy nie zmrużyłem oka. Za każdym razem, gdy zamykałem powieki, widziałem przewracające się wiadro, rozlewającą się wodę, obelgi odbijające się echem. Ale ponad wszystkim widziałem jej spojrzenie. Nie było w nim strachu, tylko determinacja. To mnie prześladowało i inspirowało zarazem. Pytałem sam siebie, kim była? Jak zwykła sprzątaczka mogła działać z taką odwagą wobec bezpieki? Odpowiedzi nie było przez lata, ale tamto wydarzenie stało się punktem zwrotnym mojego życia. Ukształtowało mój sposób patrzenia na historię, badania, nauczania. Zrozumiałem, że prawdziwi bojownicy często nie pojawiają się w książkach. Historia, którą opowiadamy, to tylko powierzchnia. Pod nią kryją się całe życia utkane z ciszy i poświęcenia. Punkt kulminacyjny tamtego dnia nie był tylko chwilą, gdy drzwi zamknęły się za mną. Był nim moment, w którym pojąłem każdy szczegół jej gestu. Ciężkie wiadro pchnięte do przodu, brudna woda lecąca w łuku, jakby choreografia. Metaliczny dźwięk odbijający się od ścian, mokre buty agentów, gniewne przekleństwa. Wszystko to tkwi we mnie, jak scena odtwarzana bez końca. Wciąż widzę wodę rozlewającą się falami po marmurze, odbijającą szare światło. Widzę zaskoczone twarze agentów, ich oburzenie, bezradność w obliczu chaosu spowodowanego przez niewidzialną kobietę. Te sekundy były idealnym teatrem. Porządek łowców runął w zamęcie wywołanym przez sprzątaczkę. Najbardziej uderza mnie dziś prostota tego czynu. Nie było broni, nie było przemocy. Tylko celowy akt udający wypadek. Genialność tkwiła właśnie w tym, uczynić z banału broń, z pogardy strategię. Słabość sprzątaczki okazała się jej największą siłą. Pamiętam, że spojrzałem jej wtedy w oczy, jakby szukając potwierdzenia. I je otrzymałem. Minimalny ruch głowy, prawie niezauważalny, ale wystarczający, by dać mi rozkaz. To nie był przypadek, to nie był impuls. To była taktyka, świadomy wybór. I to mnie ocaliło. Gdy pchnąłem drzwi i uciekłem, Miałem wrażenie, że zostawiam za sobą nie tylko agentów, ale też dawną, naiwną wersję siebie. W tamtym zimnym korytarzu, w zakurzonych cieniach, w galopie serca narodziło się we mnie nowe rozumienie oporu. To nie tylko walka z bronią. To także sztuka znikania, wybór odpowiedniej chwili i przemienienie wiadra brudnej wody w akt bohaterstwa. Gdy wreszcie wyszedłem na ulicę Warszawy, mroźne powietrze uderzyło mnie jak policzek. Płaszcz, w którym ukryłem ulotki, nie powstrzymywał gorączkowego bicia serca. Szedłem szybko, unikając odwracania głowy, lecz każda cień wydawał się prześladowcą, każdy krok za plecami złowrogim echem. Wtopiłem się w tłum ludzi niosących bochenki chleba, studentów pędzących na zajęcia, matek prowadzących dzieci. Dla nich byłem tylko kolejną anonimową twarzą. Dla mnie każda minuta była przejściem między życiem a więzieniem. Serce wciąż waliło, gdy skręciłem w pierwszą uliczkę. Byłem wolny, lecz niebezpieczny. Całe miasto było pułapką, a służba bezpieczeństwa miała oczy w każdym oknie. Kierowałem się w stronę akademika, starając się utrzymać spokojny rytm, jakby nic się nie stało. Lecz wewnątrz byłem wulkanem. Adrenalina płynęła w żyłach, a wspomnienie biblioteki odtwarzało się w mojej głowie w zwolnionym tempie. W kolejnych godzinach ukryłem ulotki w prowizorycznej skrytce pod podłogą pokoju. Moi współlokatorzy niczego nie zauważyli, a ja w duchu dziękowałem losowi. Ale tej nocy nie zaznałem spokoju. Każde pukanie do drzwi przyprawiało mnie o drżenie. Każda syrena na ulicy brzmiała jak zapowiedź aresztowania. Twarze agentów nawiedzały moje koszmary, lecz nade wszystko powracało spojrzenie Zofii, stanowcze, milczące, przypominające mi o tamtym zdarzeniu. Następnego dnia wróciłem do biblioteki. Nie po to, by coś odebrać, lecz by zobaczyć, co się stało. Wszedłem ostrożnie, spodziewając się śladów wczorajszej sceny. Ale wszystko było w porządku, jakby nic się nie wydarzyło. Stoły równo ustawione, książki na miejscach, ten sam zapach kurzu i pasty. Poza jednym szczegółem – Zofii nie było. Zapytałem pracownika o sprzątaczkę, a on odparł obojętnie, że zabrano ją na wyjaśnienia i po kilku godzinach wypuszczono. Nigdy więcej jej nie zobaczyłem, jakby wyparowała w powietrze, jakby spełniła swoją misję i powróciła w cień, z którego wyszła. Krążyłem po korytarzach, spodziewając się ujrzeć ją z wiadrem i mopem, ale napotykałem tylko ciszę. Jej nieobecność była cięższa niż jakiekolwiek zagrożenie. Wtedy pojąłem, niektórzy bohaterowie nie oczekują wdzięczności. Pojawiają się, ratują i znikają, pozostawiając jedynie ślad w pamięci. Minęły dekady od tamtego dnia. Ja żyłem dalej, studiowałem, zostałem historykiem. Pisałem książki, wykładałem, analizowałem dokumenty. Lecz żadna wiedza z archiwów nie dorównała lekcji, jaką dała mi sprzątaczka z wiadrem. Czasami podczas wykładów zatrzymuję się i znów czuję chłód tamtego zimowego popołudnia, I myślę, że historia nie tworzona jest tylko przez generałów czy przywódców, ale także przez cienie, których nikt nie zauważa. Lata później, wertując akta podziemia, natrafiłem na jej nazwisko. Sowa, Sowa. Była agentką Armii Krajowej, specjalistką od kontrwywiadu. Krążyły legendy o jej umiejętności znikania w biały dzień. Oficjalne archiwum kończyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku z dopiskiem uznana za zmarłą. Ale ja wiedziałem, że historia się nie skończyła. Widziałem ją żywą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, gdy z ducha zamieniła się w wybawicielkę. To odkrycie było jak odnalezienie brakującego elementu układanki. Nagle wszystko nabrało sensu. Jej czujne spojrzenie, obliczony gest, stanowczość ukryta w pozornej kruchości. Nie była tylko kobietą zgiętą od zmęczenia. Była bojownikiem, który wybrał przeżycie w ciszy, za maską niewidzialności. Rozważając to, rozumiem, że bohaterstwo rzadko bywa nagradzane. Wielu jak Zofia zniknęło bez ceremonii, bez pomników. Ale wartość ich czynów nie tkwi w zbiorowej pamięci, lecz w ocalonych życiach, w małych zwycięstwach, które powstrzymały, by ciemność nie ogarnęła wszystkiego. Świat może nigdy nie dowie się, co zrobiła, ale ja wiem i to noszę w sobie. Zawsze, gdy spaceruję po Warszawie, dziś tak innej od tamtej szarej, zdławionej, pamiętam o niej. Widzę nowoczesne budynki, kawiarnie pełne młodych, którzy mówią głośno, bez strachu i myślę, o to walczyła. By taki chłopak z ulotkami mógł zestarzeć się, opowiadać historię, żyć w Polsce, która już nie szepcze pod terrorem. Moi uczniowie często pytają, czym jest odwaga. Mógłbym mówić o bitwach, o broni, o przywódcach, ale zawsze wracam do tego samego przykładu. Odwaga to przemienić wiadro brudnej wody w broń przeciwko strachowi. Odwaga to działać wtedy, gdy milczenie byłoby bezpieczniejsze. Odwaga to być niewidzialnym dla świata, a niezbędnym dla kogoś. Nie wiem, co stało się z Zofią później. Może kontynuowała swą maskaradę jeszcze przez lata, może w końcu ją schwytano, może umarła samotnie, anonimowa. Ale w mojej pamięci żyje nadal, zamrożona w tamtej chwili, gdy przewróciła wiadro, gdy spojrzała na mnie stanowczo i dała mi szansę uciec. To wieczność niewidzialnych bohaterów. Czas nauczył mnie, że wojna nie kończy się traktatami ani defiladami. Dla niektórych trwa w ciszy, w drobnych codziennych wyborach, w gestach, których nikt nie dostrzega. Zofia pokazała mi to. Nawet pokonana, nawet wymazana, wciąż walczyła. I może to największe dziedzictwo. Nigdy się nie poddać, nawet jeśli świat postanowił zapomnieć. Dziś, stary już człowiek, myślę o niej jak o mojej najcenniejszej lekcji. Bardziej niż książki, bardziej niż dokumenty, to spojrzenie tej kobiety nauczyło mnie prawdziwego znaczenia oporu. Nie jest on krzykliwy, nie jest wielki. Składa się z ciszy, cierpliwości i przebiegłości. I przede wszystkim Z odwagi. Opowiadając tę historię, nie chcę podkreślać tylko własnego ocalenia. Chcę oddać jej hołd, którego nigdy nie dostała. Przypomnieć, że za każdą oficjalną narracją kryją się cienie, które niosą ciężar wolności. Jednym z nich była sowa, która uratowała mnie prostym gestem. Gdybym mógł cofnąć czas, powiedziałbym jej dziękuję, ale być może nie chciałaby tego słyszeć. Może jej największym zwycięstwem było właśnie to – pozostać niewidzialną. A jednak powtarzam w ciszy, za każdym razem, gdy zamykam oczy i wracam do tamtego dnia, dziękuję pani Zofio. Jeśli ta pamięć cię poruszyła, pamiętaj, że prawdziwa odwaga często kryje się w najprostszych gestach. Oddaj cześć tym, którzy pozostali niewidzialni, lecz bez których wolność by nie przetrwała.